Siemanko widzowie, co tam dobrego u was słychać? Od premiery najnowszej konsoli Nintendo minęło już kilka dobrych tygodni, a ja przez ten czas intensywnie testowałem sprzęcik, aby móc się z wami podzielić moimi wrażeniami i spostrzeżeniami na jego temat. Muszę tu także zaznaczyć, że nie mam zamiaru nikogo namawiać do jego zakupu, nieprzekonanych nie przekonam i nawet nie chcę tego robić, a ci, którzy nabyli swój egzemplarz, zapewne byli na to zdecydowani już o wiele wcześniej. W tym materiale odniosę się jednak do wielu spraw związanych z konsolką i po części będzie to też jej recenzja. Aby złapać właściwą perspektywę, musimy cofnąć się do przełomu marca oraz kwietnia 2025 roku, gdzie przez internet przelała się gigantyczna fala krytyki Switcha z numerkiem 2. Mój X płonął wtedy od negatywnych informacji i miałem wrażenie, że czepiano się dosłownie wszystkiego. Bo za drogo, bo zły ekran, bo kiepska bateria, tu oberwały nawet pudełka i uznano je za koszmarnie brzydkie. I trochę nie ogarniałem, co tu się wyprawia, ponieważ wszystko to, za co krytykowano konsolę, to przecież widzieliśmy przez ostatnie 20 lat. Płatne dema gier, znam to od 2004 roku. Trzepanie hajsu za aktualizację to również już widziałem. Gry po 3,5 paki. To chyba też już było. Kiepski ekran w pierwszej generacji konsol Nintendo. Grano to 20 lat temu. Mała pojemność pamięci wewnętrznej. <laughs> Znam to bardzo dobrze. Wszystkie te problemy nie przeszkodziły jednak opchnąć się Switchowi 2 w ilości 3,5 miliona egzemplarzy w zaledwie 4 dni, co jest jedną z najlepszych premier w historii gier wideo. Widać, ostre słowa krytyki skierowane w stronę Nintendo nie przełożyły się na zachwianie sprzedaży, ale rację mają ci, którzy twierdzą, że wszyscy nabywcy nowego Switcha są beta testerami i za jakiś czas wyjdzie poprawiony model konsoli. No oczywiście, że tak będzie i nie jest to żadne odkrycie Ameryki. Było tak z pierwszym Switchem, gdzie mieliśmy kiepską wersję V1, ulepszoną V2 oraz model z OLEDowym ekranem. Podobna sytuacja miała miejsce w przypadku DS-a, gdzie pierwsze modele wyróżniał koszmarny design oraz fatalne ekrany. Wersja Lite wydana zaledwie półtorej roku później naprawia wszystkie błędy oryginału. I co wtedy pisano w prasie? Ano to, że mocarne PSP zmiecie z planszy handhelda Nintendo. Natomiast dziś, patrząc na wyniki sprzedaży obu konsol, widzimy coś zupełnie odmiennego. I jak najbardziej można powiedzieć, że hej, przecież Japończycy od razu mogli przygotować dwie wersje Pstryka, z ekranem jaki dostaliśmy oraz wersję OLED. I tu znowu musimy wrócić do czasów Directów, gdzie po sieci szalał hashtag #DropThePrice, żądający obniżenia ceny następcy Switcha, a urządzenie z lepszym ekranem zapewne byłoby jeszcze droższe.
A jak już jesteśmy przy cenie, to nie wiem, jak niektórym wyszło, że konsola powinna kosztować 1800 zł, bo przecież Switch 1 to był taki tani. No cóż, pierwszy pstryk zadebiutował w marcu 2017 roku w cenie około 1500 zł. W tamtym czasie najniższa krajowa na rękę wynosiła 1459 zł. Oznacza to, że po przepracowaniu całego miesiąca nie starczało nam wtedy floty na zakup nowej konsoli. W 2025 roku goły Switch 2 kosztuje 2200 zł, gdzie najniższa krajowa wynosi około 3,5 tysiąca netto. Czyli za jedną pensję kupimy Pstryka, nowego Mario Karta, Cyberpunka i jeszcze zostanie nam na kebab w Żabce. Mało tego, przeliczając te 1500 zł z 2017 roku z uwzględnieniem inflacji, to dziś za pierwszego Switcha trzeba by zapłacić około 2300 zł, czyli jest to kwota równa prawie temu, co zabulimy za bundla z Mario Kartem. Dlatego też uważam, że cena za konsolę nie jest mocno wygórowana, a jak ktoś miał opcję, to mógł przecież zamówić Pstryka na Amazonie za około 2000 zł. Okej, nie będę dla was robić unboxingu sprzętu, bo pewnie widzieliście to już na innych kanałach z milion razy. Generalnie w pudełku znajdziemy wszystko to, co jest nam potrzebne, aby rozpocząć zabawę z nowym pstrykiem. Niemniej, tutaj muszę przyczepić się do dwóch rzeczy. Stacja dokująca nie zachwyca wykonaniem, plastik bardzo łatwo się gnie i przy pierwszym wyjęciu z kartonu no trochę wali chińszczyzną. Ta klapka to też jest jakaś lipa i dok z oryginalnego Switcha bije go na głowę jakością wykonania. Fajnie, że mamy złącze LAN, wzorem tego, co oferowała stacja dołączana do OLEDowego modelu. Niestety, grip na Joy-Cony nie posiada gniazda USB, aby móc podładować kontrolery, gdy zabraknie im mocy, i to irytowało mnie już przy mojej V1. Szkoda, że Nintendo nie zdecydowało się jednak wrzucić do pudła urządzenia o nazwie Joy-Con Charging Grip, które jest do tego zdolne i bez problemu można je kupić osobno. Biorąc pierwszy raz do ręki nowego Switcha, odruchowo chciałem wsunąć Joy-Cony do szyn, a tu ups, mamy przecież nowość. Kontrolery posiadają magnetyczny mechanizm dokowania, który na ten moment wydaje się być solidnym rozwiązaniem. Po latach użytkowania lewa prowadnica w mojej V1 wyrobiła się na tyle, że mogę z niej z łatwością wyciągnąć kontroler, bez konieczności zwalniania blokady. No i mam nadzieję, że tu nie wydarzy się analogiczna historia z nowym patentem. Same Joy-Cony są większe od swoich poprzedników i według mnie lepiej leżą w dłoniach. Niestety, producent nie zdecydował się na zastosowanie gałek analogowych z efektem Halla, więc prawdopodobnie jakiś odsetek z nich będzie cierpieć na problemy z dryfowaniem. Kontrolery zostały wyposażone w funkcję myszki, no ale o tym powiemy sobie później.
Konsola z założonymi Joy-Conami jest dużo większa od swojego poprzednika, ale to, co mnie mocno zaskoczyło, to fakt, że sprzęt leży w dłoniach o wiele lepiej od pierwszego pstryka. Nintendo umieściło tutaj dwa gniazda USB-C, jedno na górze, drugie na dole, podobnie jak miało to miejsce w modelu z 2017 roku, no i w każdym kolejnym. Podstawka konsoli jest solidna oraz stabilna, to należy tutaj zaliczyć na plus. I tuż obok gniazda USB-C znajdziemy slot na kartridże umożliwiający odpalenie gier z obu generacji Switcha. Co bardzo fajne, konfiguracja oraz przeniesienie danych ze starej na nową konsolę jest banalnie prosta. Wystarczy połączyć oba urządzenia do wspólnej sieci i postawić je obok siebie. Nowy Switch zaciągnie dane z dawcy, czyli nasze konta, save'y oraz informacje o grach przejdą na świeży system. Oczywiście cyfrowe wersje zakupione w eShopie zostaną pobrane właśnie ze sklepiku Nintendo, no bo transfer danych z jedynki mógłby tutaj trwać wieki. Po zakończeniu konfiguracji i ściągnięciu aktualizacji oprogramowania jesteśmy gotowi do gry. I tu muszę powiedzieć, że przechodząc na nowego Switcha raczej nie przeżyłem jakiegoś efektu wow czy czegoś w tym stylu. Raczej poczułem się, jakbym odwiedził starego kumpla, który wprowadził się do większego i przytulniejszego domu. Mam nadzieję, że rozumiecie, o co chodzi mi z tym porównaniem. I tu musimy wrócić do początku materiału, gdzie wspominałem o płatnych demach, które znam od czasów PlayStation 2. To, że coś znam, nie oznacza od razu, że się z tym zgadzam i kasowanie 40 ziko za coś, co powinno być za darmo preinstalowane na każdym systemie, jest fatalnym zachowaniem ze strony Nintendo. Taka pokazówka możliwości Switcha 2 aż prosi się o to, aby odpalała się po wstępnej konfiguracji urządzenia. Bez sensu, lepiej ten hajs przeznaczyć na coś innego. I tu należy docenić Sony za to, że dodawało Astro Playroom do każdej PS5. Wraz z konsolą kupiłem dwie gry na nośniku, czyli rodzimego Cyberpunka, którego posiadam już na inne platformy, oraz oczywiście Mario Kart World. Przed samą premierą wybór wyścigów z maskotkami Nintendo jako tytułu startowego był mocno krytykowany, a ja myślę, że jest to strzał w dziesiątkę. Mario Kart 8 jest najlepiej sprzedającą się grą na pierwszego Switcha, osiągając zawrotny wynik około 62 milionów opchniętych egzemplarzy tego szpila. Doliczając do tego wersję na Wii U, to mamy prawie 70 baniek Mario Kartów, co jest zawrotną liczbą. Patrząc na to, że World będzie wspierany przez cały cykl życia konsoli, to na start dostaliśmy murowany hicior, który pewnie również osiągnie podobny sukces co jego poprzednik. Sama gra natomiast wygląda bardzo ładnie, no i jest to typowy Mario Kart. Jedziesz przez pół wyścigu na pierwszym miejscu, na ostatniej prostej dostajesz bombę i spadasz na trzecią pozycję. Klasyk, jest to także tytuł idealnie sprawdzający się w staroszkolnym kanapowym graniu z paczką znajomych. I tu, jak zawsze, zabawy jest co niemiara.
Natomiast czy nowy standard cenowy gier Nintendo dobijający do poziomu 350-400 zł w jakiś sposób mnie zszokował? No nie, ponieważ gry przed premierą Switcha już były drogie i dawno osiągnęły taki poziom cen i ciężko jest już z tym coś zrobić. Wystarczy spojrzeć, ile kosztują duże produkcje w PS Store czy też na Steamie, lub na ile Gearbox wycenił Borderlands 4. Microsoft już zapowiedział podwyżkę cen gier od tegorocznego sezonu świątecznego do poziomu prawie $80 za nówkę sztukę. I tu muszę powiedzieć, że bez problemu udało mi się dorwać Mario Kart w cenie 328 zł, choć w MediaMarkcie faktycznie trzeba było zabulić za ten tytuł aż 379 zł. Podobnie sprawa wygląda z nowym Donkey Kongiem, gdzie na francuskim Amazonie kupimy grę za około 280 ziko. Także no nie ma lekko i trzeba szukać na rynku najlepszych ofert. Należy także pamiętać o tym, że ceny pudełek na konsole Nintendo najmniej tracą na wartości w porównaniu do gier wydawanych na konsole pozostałych wydawców. Tak było na poprzednich generacjach, tak jest na pierwszym Switchu i podobnie będzie na drugim. W tym temacie raczej wszystko zostaje po staremu. No i sam wygląd nowych pudełek również zaliczam na plus, ponieważ mocno różnią się od tego, co znamy z pierwszego pstryka. Wyraźnie widać, że taki Mario Kart jest grą przeznaczoną na konsolę z dwójeczką w nazwie i przysłowiowa babcia kupująca wnuczkowi grę na Switcha numer 1 nie powinna się tutaj pomylić. Osobiście jestem ogromnym zwolennikiem grafik na grzbietach i bardzo mi się podoba to, że Nintendo poszło tą drogą. Także nie wiem, o co była ta cała spina w temacie designu pudełek, ponieważ zostały one zaprojektowane w bardzo przemyślany sposób. Cyberpunk 2077 wraz z dodatkiem Widmo Wolności to jedna z niewielu pozycji w pełni wydana na fizycznym nośniku na nowego Switcha. Gra wygląda i śmiga na pstryku bardzo dobrze, choć miejscami napotkałem na bugi i glicze graficzne, ale nie zdarzyło się tak, aby wywaliło mnie do menu głównego. Oczywiście jest to tytuł mający już na karku niemal 5 lat, ale niemniej wydaje się, że decyzja o wypuszczeniu Cyberpunka na start konsoli jest strzałem w dziesiątkę i niejedna osoba ponownie będzie chciała ukończyć przygodę w Night City. Tutaj mogłem też sprawdzić nowość, czyli funkcję myszki, jaką Nintendo dodało do Joy-Conów i muszę przyznać, że w taki sposób gra się naprawdę dobrze i sterowanie jest bardzo precyzyjne. Ciekawe, czy patent ten będzie mocno eksploatowany w nowych produkcjach i pewnie dopiero nadchodzący Metroid Prime 4 ukaże pełnię możliwości tego wariantu kontroli nad postaciami.
I tu dochodzimy do problemu i zamieszania z nośnikami dostępnymi na Switcha 2. Nintendo zaoferowało nam kilka rozwiązań. Mamy gry, które w całości znajdują się na karcie, jak właśnie Mario Kart czy też Cyberpunk. Największą kontrowersję wzbudziło jednak ustrojstwo o nazwie Game Key Card, czyli cartridge zawierający jedynie licencję oraz umożliwiający pobranie gry z eShopu. I teraz rodzi się pytanie, czy to jest dobre rozwiązanie? Z perspektywy kolekcjonera, zbieracza Game Key Card jest to fatalne rozwiązanie, ponieważ takie osoby, i ja się również do nich zaliczam, chcą mieć grę w całości na nośniku. Natomiast dla typa, któremu to lotto, co tam się znajduje, no to jest to dobre rozwiązanie. Po pierwsze dlatego, że produkcja takiego karta jest tania i nie będzie kosztować tyle, co wydanie gry na 64-gigabajtowym nośniku, jaki zaoferowało wydawcom Nintendo. Po drugie natomiast taki kartridż umożliwiający pobranie cyfrowej zawartości będzie można odsprzedać, co jest niewątpliwie jego wielkim plusem, bo cyfrówki z eShopu przypisanej do konta nie puścisz w świat, jak ci się znudzi. Zresztą na Xboxie czy PlayStation 5 w zasadzie funkcjonuje to od dawna. Płyta z takim Halo Master Chief Collection to tylko instalka, a całość i tak trzeba pobrać ze sklepiku Microsoftu. I takich przykładów można by podać więcej, patrz najnowszy Doom wydany na PS5. Po prostu Nintendo nie owija w bawełnę i klarownie przedstawiło sytuację. Niemniej, jak podaje The Game Business, klienci unikają pustych kartridży i najlepiej sprzedającą się grą otwarcia poza Mario Kartem został, no kto by się spodziewał, nasz rodzimy Cyberpunk. Osobiście nie będę kupować Game Key Cardów, ponieważ mimo wszystko wolę mieć jakieś dane na zakupionym nośniku, bo wiecie, dziś grę można pobrać z eShopu, ale czy będzie to możliwe za 10-15 lat, tego nie możemy być pewni i wtedy taki kart nie sprawdzi się nawet jako przycisk do papieru. Krytykowany przed premierą Switcha 2 ekran LCD, no cóż, <laughs> nie jest to OLED, ale nie jest to też jakiś dramat, na którym nie da się grać. Dla mnie najważniejsze jest to, że jest on większy od tego, co znamy z pierwszego pstryka i przekątna 8 cali robi robotę. Podobnie jak rozdzielczość, gdzie w trybie przenośnym mamy 1080p oraz wsparcie odświeżania w 120 Hz. HDR natomiast poprawia kontrast i kolory. Zresztą zrobiłem dla was porównanie i tu macie odpaloną Zeldę Breath of the Wild na OLEDowym modelu Steam Decka oraz na nowym Pstryku, gdzie zakupiłem płatny upgrade pozwalający pyknąć w Zeldę w 60 FPS-ach.
Co? Płatne aktualizacje? Tak, Nintendo poszło drogą Sony i oferuje płatne update'y dla wybranych tytułów ze Switcha numer 1. W tym niechlubnym gronie gier znajdziemy m.in. obie Zeldy oraz planowany upgrade pack do Kirby'ego and the Forgotten Land, zaplanowany na końcówkę sierpnia 2025 roku. W cenie między 40 a 80 zł dostajemy ulepszoną grafikę, wsparcie dla HDR-u, a sam tytuł będzie śmigać w 60 ramkach. Oczywiście, jeżeli nie kupimy płatnej aktualizacji, to i tak gra odpali się na naszej konsoli, z tym, że będzie działać tak jak na pierwszym Switchu. Warto tu także wspomnieć, że sporo tytułów otrzymało darmowy update poprawiający grafikę, ulepszający wydajność czy też dodający obsługę HDR-u. Na tej liście znajdziemy takie hiciory jak Metroid Dread, Super Mario Odyssey, Pokémon Scarlet and Violet czy też dwie części Zeldy Sreldy. I tu dochodzimy do ogromnej zalety nowego pstryka, czyli wstecznej kompatybilności z oryginalnym Switchem. I nie, nie jest to czysta zgodność sprzętowa, a bardziej podejście hybrydowe łączące ze sobą emulację programową z kompatybilnością hardware'ową. Co bardzo ważne, lista gier, których nie odpalimy na nowym pstryku, jest skromna i z bardziej znanych pozycji to znajdziemy tu jedynie Nintendo Labo VR Kit, który jak wiadomo wymaga od nas użycia kartonowych akcesoriów. Natomiast takie tytuły jak Ring Fit Adventure czy też 1-2 Switch nie zadziałają bez użycia Joy-Conów z pierwszego Switcha. Niektóre gry, takie jak na przykład Batman Arkham Knight, tak właściwie były niegrywalne na oryginalnym Switchu, ze względu na żenująco niski framerate i tu było doskonale widać, że sprzęt jest już za słaby, aby uciągnąć ten tytuł. Na nowej konsoli nie mamy tego problemu i Arkham Knight stał się po prostu grywalny.
Right here. We can take these bastards.
Guardian 1, tracking suspect on Gotham North.
Suspect vehicles in Gotham North.
That takes care of the vehicle. I need to interrogate.
Zelda Link's Awakening również sporo zyskuje na świeżym sprzęcie, choć w przypadku tej gry Nintendo zaoferowało nam darmową aktualizację wyciągającą wszystko co najlepsze z remake'u Game Boyowej przygody Linka. To tylko dwa przykłady potwierdzające, że na Switchu numer 2 ogramy w najlepszej możliwej jakości gry z jedynki. Ale tu niestety mamy jeden problem, ponieważ niektóre tytuły uruchamiane w trybie przenośnym nie odpalają się w Full HD, a jedynie w 720p, przez co wyglądają one bardzo niewyraźnie. Mam nadzieję, że z czasem Nintendo naprawi ten problem i wszystkie gry w trybie kieszonsolki będą działać w 1080p. Jest to chyba też dobry moment, aby powiedzieć sobie o największej według mnie bolączce konsoli, czyli baterii. O ile ogrywając na nowym Switchu końcówkę Front Mission 2 akumulator wytrzymywał nawet i 4 godziny, tak w Cyberpunku klęka nawet po półtorej. Cóż, zapewne kolejna iteracja konsoli naprawi tą bolączkę i na ten moment trzeba się liczyć z tym, że fabryczna bateria jest bardzo słaba. Natomiast w sieci, chcąc nie chcąc, znalazłem sporo informacji, że konsola dość mocno się grzeje, szczególnie jeżeli jest zadokowana. U mnie chyba nie występuje ten problem, ponieważ w trybie przenośnym wentylatory pracują cicho, a w doku Switch osiąga widoczne na ekranie temperatury. Myślę, że nie są one najgorsze. Nintendo od zarania dziejów znane jest z tego, że pamięć wewnętrzna w ich konsolach jest żenująco niska i niestety w nowym Switchu oddano nam do dyspozycji jedynie 256 GB na nasze gry, aktualizacje i inne dane. Co prawda urządzenie kompatybilne jest z kartami microSD, ale nie tymi zwykłymi, a w standardzie Express Card, które są droższe od standardowych wersji tego nośnika. W momencie nagrywania materiału pamięć Switcha zapełniłem na jakieś 30% i na razie nie myślę o jej poszerzeniu. Ale powiedzmy sobie szczerze, te 512 GB no to powinno się tu znaleźć i pewnie tak będzie w kolejnej iteracji Pstryka. Za to konsola otrzymuje ode mnie sporego minusa. Muszę szczerze przyznać, że do dziś nie mogę wybaczyć korporacji z Kyoto uwalenia usługi Virtual Console dostępnej na Wii, Wii U oraz 3DS-a. To tutaj mogłem zakupić za grosze cyfrowe wersje hiciorów, które na fizycznym nośniku kosztują już krocie. Taki Super Metroid wyceniany był na 20 kilka złotych, gdzie za cartridge no to trzeba zabulić już parę stów. Idąc z duchem czasu, Nintendo swoje klasyki zaczęło udostępniać jedynie za pośrednictwem modelu subskrypcyjnego i przy Switchu 2 oferuje możliwość zagrania w klasyki konkurenta PlayStation 2 z czasów szóstej generacji konsol, czyli GameCube'a. Niestety, aby ograć całe trzy klasyki dostępne w usłudze, trzeba wykupić przepustkę online wraz z expansion packiem w cenie 170 zł, co na razie odpuściłem, więc sorki, tego dla was nie przetestuję.
Na ten moment możemy pyknąć w Wind Wakera, Soul Calibura 2 oraz F-Zero GX. Zresztą Zeldę i bijatykę od Namco posiadam w swojej kolekcji i mogę je ograć w doskonałej jakości chociażby na Steam Decku. Tu jednak jednemu nie mogłem się oprzeć i dorwałem bezprzewodowego pada do GameCube'a, który jest rewelacyjny. W Metroid Prime Remaster w końcu poczułem się jak w domu, ponieważ na Joy-Conach jakoś nie leży mi to sterowanie. A jakby tego było mało, kontroler za pośrednictwem dongla Blue Retro podłączyłem do oryginalnego GameCube'a, także mój wysłużony Wavebird w końcu będzie mógł trochę odpocząć. Szkoda, że pady te są oficjalnie możliwe do zakupu jedynie dla subskrybentów Expansion Packa i trzeba pokombinować, aby wejść w posiadanie takowego urządzenia. Pierwszy pstryk doczekał się EverDrive'a o nazwie MIG Switch, który jest jednym z najgorszych flashkartów, z jakim miałem do czynienia i nie radzę używać go na najnowszej konsoli Nintendo. Użytkownik Xa o niku Switch Tools wyłapał bana, odpalając backup gry znajdujący się w jego kolekcji właśnie poprzez Miga. Oznacza to, że konsola jest w stanie wyłapać, że w slocie na kartridże znajduje się EverDrive, co doprowadza do zbanowania takiego systemu. A tu konsekwencje są bardzo poważne, ponieważ sprzęt zostaje odcięty od funkcji sieciowych producenta, czyli nie pogramy online, nie pobierzemy update'ów do gier, nie skorzystamy z Game Key Cardów, a jakby tego było mało, nie zaktualizujemy oprogramowania konsoli, ponieważ na drugim Switchu można to ogarnąć wyłącznie za pośrednictwem serwerów Nintendo. W życiu pewne są tylko trzy rzeczy: śmierć, podatki oraz to, że gry Nintendo wychodzą tylko na sprzęty sygnowane logiem korporacji z Kyoto, nie licząc tu drobnych romansów z Applem czy też Philipsem. Znaleźliśmy się w sytuacji, w której już tylko czerwoni dbają o to, aby ich marki nie wychodziły na co popadnie, zachowując dzięki temu swoją unikatową tożsamość. Nie oszukujmy się, gdyby Mariany, Zeldy czy też Pokemony można było ograć na klocku lub playaku, to pierwszy Switch, no ale sorry, nie sprzedałby się tak dobrze. Microsoft wydaje gry na PlayStation 5, Sony od kilku lat próbuje podbić rynek PC-owy. Doprowadziło to do takiego absurdu, że piąty Play po prawie 5 latach obecności na rynku doczekał się tylko kilku prawdziwych heksów, ponieważ takie tytuły jak Gran Turismo 7, Ratchet Rift Apart czy też Returnal ogramy na Blaszaku lub na PlayStation 4. Dlatego właśnie ekskluzywność gier Nintendo przełoży się na sukces drugiego Switcha. Dalej, osoby, które już zbudowały swoją bibliotekę fizycznych, jak i cyfrowych szpili, prędzej czy później przejdą z pierwszego na drugiego Switcha. Może zaczekają na OLEDowy model konsoli, może skłoni ich do tego premiera jakiejś gry. Niektórzy po prostu potrzebują większego impulsu do przejścia na nowy system.
No i pomimo tego, że na rynku już od kilku lat panoszą się Steam Deck i ROG Ally, to te sprzęty nie są żadną konkurencją dla nowego Switcha i są targetowane do zupełnie innej grupy odbiorców. Muszę przyznać, że byłem trochę zszokowany, że Valve od 2022 roku sprzedał jedynie niecałe 5 milionów sztuk swego handhelda. Pstryk to mimo wszystko prostota obsługi, wkładasz kart i grasz i nic cię więcej nie obchodzi. Natomiast Deck wymaga od nas trochę zaangażowania, co nie każdemu może przypaść do gustu. Kończąc i podsumowując ten długi materiał, Switch 2 to bezpieczna i dobra ewolucja. Na szczęście Nintendo nie próbowało wymyślić koła na nowo i wyciągając konsolę z pudełka mamy uczucie obcowania z czymś, co już dość dobrze znamy. Oczywiście sprzęt posiada wady i dla mnie największą z nich jest kiepska bateria, a znowu dla innych może być to brak języka polskiego w menu urządzenia. Niemniej, dziś ciężko jest mi już sobie wyobrazić, że miałbym teraz wrócić do pierwszego Switcha, tym bardziej, że różnica w mocy jest widoczna gołym okiem i wystarczy sobie porównać, jak wygląda stary i nowy Mario Kart. Po lipcowej premierze Donkey Konga konsola będzie posiadać dwa mocarne ekskluzywy, no i platformówka z pociesznym gorylem opchnie kolejne miliony pstryków. I pewnie wiele osób powie, że drugi Switch generujący grafikę na poziomie PS4 Pro to jest żenada. Jednak to nie moc decyduje o rajcowności sprzętu. Gdyby tak było, szóstą generację wygrałby klasyczny Xbox, Game Boya zmiótłby Game Gear, a DS-a PSP. I tak, Nintendo stosuje wiele praktyk antykonsumenckich, ale która z czołowych firm w Giereczkowie dziś tego nie robi? Ja podchodzę do tego na chłodno, bo finalnie każda korporacja i tak ma wywalone w zdanie i opinie graczy, bo tu liczy się tylko i wyłącznie czysty zysk. No i na dziś to by było tyle. Ogromne podziękowania należą się wspierającym ten kanał, bo to między innymi dzięki wam mógł powstać ten materiał. Dzięki wam bardzo, no i piona. A jeżeli film się podobał i był przydatny, to motywująca łapka w górę oraz sub kanału jak najbardziej mile widziany. Do następnego, bye!